Dzień dobry. Byk. Co u byka w głowie? Co w głowie? Co w emocjach? Co oczyścić i co zrobić? Uspokoić się. Przede wszystkim. Co w głowie? Czym byk żyje? Byk tutaj coś w bardzo inteligentny sposób, w ogóle taki bardzo przemyślany, próbuje czegoś dokonać. Raczej myśli, bo mówimy o głowie, czyli coś planuje, coś analizuje, ale robi to bardzo dobrze, robi to wręcz wybitnie dobrze. Jest tutaj struktura, jest tutaj przemyślenie spraw, jest tutaj strategia, jest działanie powolne, ale konsekwentne. Jak również taka czujność gdzieś tutaj jest, że jeżeli coś się pojawi nie tak, ja natychmiast zareaguję i znajdę bardzo dobre rozwiązania na swoją rzecz. Głowa byka. Ktoś mnie, byka, uważa za wzór. Może być to w drugą stronę. Ja kogoś uważam za wzór, ja się wzoruję na kimś, ja chcę być taki jak ktoś. Jak również tu jest taka rzecz, że imponuje mi cudza inteligencja. Czyjaś inteligencja, ale raczej to jest w ukryciu. Raczej tutaj jest takie podziwianie z ukrycia, aniżeli powiedzenie wprost, że mnie coś w tobie imponuje. Zaraz zobaczymy, bo tutaj coś jest naprawdę dobrego. Tutaj takiego przemyślanego, naprawdę z polotem można to nazwać. O co chodzi? Byk ma doskonale obmyślaną strategię, jak rozwiązać pewien problem. Coś nie wychodzi. Coś się nie udaje. Jest jakaś taka sprawa, która gdzieś bykowi przeszkadza i byk ma genialny pomysł na rozwiązanie tego.
Bo blokadą w głowie, jak również tym, o czym byk myśli, jest jakieś niespełnione marzenie. Jest poczucie pecha tak zwanego, ale jednocześnie genialne wręcz rozwiązanie, jak z tego wybrnąć. To dobrze. Właściwie bardzo dobrze. Tutaj nie mamy specjalnie czego się czepić. Jeżeli chodzi o to, o czym myśli byk, to tutaj raczej to jest w kategoriach jakiegoś geniuszu, aniżeli utrapienia. Co w emocjach? W emocjach pokazuje się, że ja nie chcę się starać. Tak jakby emocje mogły mnie hamować lub tu jest zagrożenie przed tym, bo w głowie, w umyśle jest genialnie, tylko żeby Państwa emocje jakieś nie zahamowały. Bo tutaj coś się dzieje, żeby Państwo nie tracili motywacji do tego, żeby to zrobić. Tu by było raczej ostrzeżenie, żeby Państwa własne emocje ich nie zabiły. Czy powstrzymały. Może zabiły, to jest za dużo powiedziane, ale może kogoś. Natomiast, znaczy zabiły to podejście takie genialne tutaj, że ja chcę coś zrobić, że ja mam plan na to. Żeby po prostu tak temat rozpracować, jak nikt inny. Natomiast tutaj od strony emocjonalnej, żeby to nie był sabotaż jakiś emocjonalny, bo tutaj, no, szkoda by było. Szkoda by było tych pomysłów, szkoda by było tych rozwiązań, bo tutaj naprawdę mogliby Państwo sobie coś wielkiego zaprojektować lub zmienić, lub obie te rzeczy. Tylko żeby te emocje tutaj nie przeszkodziły. Oj, gniew. Tak. To jest dokładnie to, żeby Państwa gniew, czy jakiekolwiek, nawet strach tu jest pokazany, ale tu jest panika, tu jest paniczny strach pokazany. Nawet nie to, że to ja się przestraszę jakiejś chwilowej rzeczy. Nie, tu jest taki strach, który się przeradza już w lęk. Żeby ten lęk on tutaj nie wygrał, żeby on nie załatwił roboty. Mhm.
Tak, żeby ten strach, on nie wziął góry nad tym, co Państwo tutaj sobie genialnie wymyślają. Bo to jest w takich kategoriach, ja sobie wymyślam pewne rzeczy, które chcę zrobić w życiu, tylko żeby mnie ten lęk nie hamował. Żebym się nie bał. Strach przed progresem? Obawa przed sukcesem? To tego rodzaju rzeczy. Jest jeszcze jedna rzecz. Tutaj, jeżeli chodzi o emocje, pokazuje się również życie emocjonalne, możliwy powrót lwa do Państwa życia. Jeżeli Państwo mają z kimś takim do czynienia. Jest obawa, żeby nie zostać ponownie zdradzonym przez tę osobę. Trzeba się pilnować, krótko mówiąc. Trzeba się mieć na wodzy i te emocje niezbyt tak nadreaktywnie, nadaktywnie, przepraszam, reagować emocjonalnie w momencie, kiedy ta osoba gdzieś tam przychodzi, ponieważ ona sama się boi. To tak naprawdę, jeżeli to będzie osoba powracająca, to tak naprawdę byk sam się trochę obawia, ale tamta osoba też. Lew również. Przed kontaktem. Obawia się tego kontaktu, żeby była czysta gra, rozumieją Państwo, bo tutaj Państwo są i tak do przodu, w głowie jest jakiś geniusz. Osoba, która by tu powracała do Państwa, ona się trochę boi, żeby Państwo tej swojej strategii, tego geniuszu, który tak ukrywają, nie wykorzystali przeciwko tej osobie. I tu może być trochę taka panika przed zdradą. Panika przed zdradą, czy jakimś nieuczciwym zagraniem, wykorzystaniem. Rozumieją Państwo. I wszystko, co Państwu pasuje tutaj. Więc tutaj takie dwie rzeczy, tak podsumowując. Po pierwsze, żeby Państwa własne lęki nie hamowały Państwa przed czymś genialnym, co sobie tworzą, czymkolwiek by to nie było. A druga rzecz, tutaj jakiś powrót osoby jest możliwy i chodzi o to, żeby Państwo czystą grę stosowali i pilnowali, czy w stosunku do Państwa jest czysta gra. Bo tutaj inaczej nie mamy o czym rozmawiać, bo to jest bez sensu wtedy. O co chodzi z tą osobą tutaj, która wraca?
No wraca, bo się sprawy nie skończyły u tej osoby. Oj, byk tak interesuje tę osobę. Mhm. Interesuje, nie interesuje. Tutaj trzeba zachować zimną krew po prostu. Czyli trzeba być czujnym, krótko mówiąc. Trzeba być czujnym, czyli jak ta osoba się zachowuje, co robi, co mówi, jak mówi. Ale Państwo też muszą być uczciwi. To tutaj, tu jak kryształ. Pilnować i siebie, i tej osoby. Obserwować. I siebie, i tę osobę, bo tutaj ta osoba chce wrócić. Jak najbardziej, to jest bardzo możliwe. Natomiast tutaj trzeba być ekstremalnie czujnym. Z drugiej strony ten aspekt poprzedni to, żeby Państwo sami kontrolowali swoje emocje, żeby one no, nie zalały Państwu tego zapędu, chcę powiedzieć, czy pędu po świetne rzeczy, które Państwo chcą sobie wygenerować w życiu. Trzymać kontrolę nad emocjami. Wszystko będzie dobrze. Co oczyścić? Jeżeli chodzi o oczyszczenie, pokazuje się dość duże zwątpienie, jeżeli chodzi o mnie samego, o mnie byka, że ja nie dam rady pewnych rzeczy zrobić, albo nie wierzę w to, że coś się uda. Tu jest taka trochę smutna historia tak naprawdę, bo taki autosabotaż, czy jest zasadny? Czy on jest zasadny? Bo w głowie cudownie. Z wykonaniem, bo tak, w głowie dobrze, ja chcę to, to, to i to, mam plany świetne, a jednocześnie czuję, że ja się do czegoś nie nadaję albo nie jestem w stanie doprowadzić do końca. To jest, co oczyszczamy. Mhm. Czyli czyścimy to, że ja mogę się pozbyć pewnych rzeczy, że ja mam wpływ na to, że mogę zmienić pewne rzeczy. W ogóle mamy bardzo dużo, bardzo duży wpływ na wiele rzeczy w naszym życiu. Tutaj ja wątpię w to. Pytanie dlaczego? Ktoś Państwa nastraszył. Ktoś Państwa nastraszył kiedyś w pewnym momencie, ale też zbił wartość własną, czyli ty tego nie zrobisz, ty tego nie osiągniesz, ty do tego się nie nadajesz. Schowaj te nogi, do baletu nie wstąpisz.
Czy w ogóle takie sabotowanie, bo ktoś wie lepiej, czy ktoś wiedział lepiej, do czego byk się nadaje, a do czego nie. I tak pozbawiał byka jego własnego głosu, intuicji, tego, że czuje, że może to by chciał sobie zrobić, tamto by chciał sobie zrobić. To jest takie... Ktoś sobie na za dużo pozwolił. W sensie takim, że uważał, że ma większą władzę nad życiem byka lub zna byka lepiej niż byk sam siebie. To jest takie ponaglanie, to jest takie przyspieszanie, oj bardzo nawet. Tu jest takie zrób to, zrób to, rozkazywanie. Tutaj są awantury pokazane jako efekt, tak? Bo ktoś tutaj kogoś zapędził w takie miejsce pod tytułem ty się nie nadajesz, czyli zbijamy wartość własną byka. Wychodzą z tego awantury dość mocne, jakieś spięcia tu, wyładowania, bez wątpienia. I tu nawet jakieś ucieczki z domu za nastolatka, czy chęć chociażby. Ale w ogóle tu jest pokazana taka ucieczka. Też niestety byk sam w to ucieka, bo ktoś mu pokazał, że się do pewnych rzeczy nie nadaje, co jest bzdurą. Bo nawet nie zdążyliśmy się sprawdzić w jakiejś rzeczy, a ktoś nam, prawda, nie dotknęliśmy jakiejś dziedziny, nie mogliśmy się sprawdzić, a ktoś nam już z góry na dzień dobry powiedział, że ty się do tego nie nadajesz. No, tak jakby, wiedzą Państwo, taki absurdalny przykład, ale tak jakby ktoś wziął młotek do ręki, ktoś to kiedyś zobaczył i powiedział, ty stolarzem nie będziesz. Jak to nie? No bo ten młotek do ciebie nie pasuje, ale skąd to wiesz? Co ma wygląd, jak ja wyglądam z tym młotkiem do tego, co ja nim potrafię zrobić? Rozumieją Państwo, to jest taki absurd nad absurdy, jeżeli chodzi o sytuację. Podobnego typu sprawa tutaj jest. Czy ktoś Państwa zobaczył w jakichś okolicznościach i tak podsumował i od razu pod wartość własną? Czy jakiś sarkazm, ale to wszystko tak naprawdę jeden mianownik. No i jakieś awantury tutaj, ale burzliwe. Tu jest głośno i tu jest naprawdę trzaskanie drzwiami, no szyby w oknach drżą, naprawdę tutaj jest gorąco. Bo ktoś tutaj kogoś tak zdyskwalifikował.
Że aż czasami przykro patrzeć. Ale to dobrze, że Państwo się tak tutaj buntują. To jest raz, a dwa, genialnie, że Państwo sami w siebie nie przestali wierzyć. Bo tutaj ktoś Państwa w jakąś ciemność wepchnął, a Państwo przez wszystko przeszli. No byk niezniszczalny. Te wyładowania, one są symptomem tego, że ktoś mi wmówił, mnie bykowi ktoś wmówił, że ja pewnych rzeczy nie zrobię w życiu. Dlaczego? Bo się nie nadaje, czyli do widzenia, szufladka, byk się nie nadaje, zamykamy na kłódkę, nigdy więcej nie otwieramy tej szuflady i byk sobie w tej ciemności z takim mentalem, ja się nie nadaję, tkwi. Co za bzdura, drodzy Państwo. Natomiast wątek, co zrobić? Po pierwsze się uspokoić. Po drugie wyrównać sobie sprawy, czyli no praca nad mentalem, ona tutaj jest konieczna, bo pokazuje się też, nazwijmy to medytacja, ale to może być po prostu praca terapeutyczna, psychologiczna, nad poprawieniem pewnych postaw, które zostały wmówione, a są totalną bzdurą. I tutaj jest jeszcze jedna rzecz. Życie z taką uczciwością wobec samego siebie. Z uczciwością to znaczy przestać się słuchać innych, co inni myślą, co inni mówią i do czego ja się nadaję, a do czego nie. Tutaj się należy zbuntować, ale paradoksalnie ten bunt wyrówna Państwu energię. Bo tutaj co oczyścić, to wpędzenie w to zło i w tę ciemność tu powoduje wyładowania. Czyli coś, co Państwa niszczy. A ten bunt, czyli co zrobić? Zbuntować się. Pokazać. No, może nie pokazać, bo to też by było głupie. Po prostu, a dobrze, to ja tu teraz pokażę, co ja potrafię. Patrzcie, ci, co we mnie wątpili. No, raczej nie taka strategia. W sobie po cichu. Pokazać, powiedzieć. Potrafię to, to i to. Mam takie i takie zalety, takie i takie wady. To super, to mi wychodzi. Tutaj troszeczkę jest gorzej, ale może jak nad tym popracuję, znajdę jakieś nowe narzędzia, nowe sposoby, no to sobie to poprawię. I też będę w tym dobry. Bo tutaj jest takie zjechanie człowieka, przepraszam, na jego wartość własną, a to jest nieprawda, bo ktoś za szybko ocenił. A tutaj Co zmienić, co zrobić? Ten bunt, ale taki cichy bunt, wewnętrzny bunt i życie w takim poukładaniu z własnymi, według własnych wartości. Ignorowanie tego, co ktoś mówi o mnie, na mój temat. Że ja to tak, a to nie. Nie brać tego pod uwagę. Uspokoić, wyciszyć ten temat. I robić, i to jest ważne, i robić to, co Państwo czują, nie oczekując na ocenę. Co ta osoba, jeżeli jest jeszcze w moim życiu, powie. Bo Państwo nie żyją pod cudze życie, tylko pod swoje własne. Co zrobić? No właśnie. Tak, pierwsza rzecz, stopniowo, znaczy właściwie tu taka jedna konkretna rzecz się pokazała, że stopniowo, krok po kroku, raz, dwa, trzy, cztery, pierwszy krok, drugi, trzeci, czwarty, piąty, powolutku, ale jednak konsekwentnie pracować z tymi emocjami. Wkodowanymi przez kogoś. Bo to jest nieprawda. To jest nieprawda. To jest po prostu fałsz. I to powoduje, że Państwo w środku są niespokojni. Ale wezmą się Państwo za to i będzie naprawdę dobrze. To nie są słowa, ja Państwu to gwarantuję. Jeżeli Państwo wezmą się za bary z tym tematem, wyczyszczą to, ustalą, jacy są naprawdę, bez tego narzuconego filtra głupich ludzi, którzy myśleli, że wiedzą lepiej. Naprawdę zacznie się Państwu zmieniać rzeczywistość. Chciałbym wrócić do tego tematu oczyszczania, czyli tych wyładowań. A właśnie, tu jest co oczyścić. Po pierwsze, mentalność, prawda? Tutaj. Co oczyścić? Mentalność, że ja nie potrafię, to jest raz, bo to jest nieprawda. A po drugie, to oczyszczanie też się pokazało jako te wyładowania emocjonalne, które tutaj miały miejsce. Bo wtedy organizm też się oczyszcza z emocji. Także tutaj dwa w jednym. Co z tymi, co w tym aspekcie jeszcze? Jakiś finisz jest tu pokazany.
Tak jakby ktoś tutaj kogoś na pieniądze, ktoś uzależniony finansowo od drugiej osoby, jakby ktoś sabotował pracę innej osoby, uważał, nie, nawet jeżeli byku masz pracę, nie, to twoja praca jest mniej ważna. Tak jakby ktoś dawał sygnały, nie, nie, to co byk robi jest nieważne. Środowisko rodzinne może być toksyczne, czy uzależnienie od środowiska rodzinnego. Tutaj pieniądze i taka, bo tu nie ma tej wiary w to, że byk może mieć własne pieniądze, może stanąć na własne nogi, że tak naprawdę może mieć co chce. Pomysły genialne. A propos pomysłów. No. Super sprawa, ponieważ Państwo pokazują, ja mam możliwości, ale też siły na to, żeby emocjonalnie się zczyścić z tego bałaganu, który tutaj ma miejsce. Tak jakby Państwo sobie myśleli, tak przeprowadzali strategię w głowie. Tę sprawę załatwię w ten sposób, te w te, te w te, te w te, w ten sposób. To tak zdrowo się pokazuje. Bardzo, bardzo zdroworozsądkowo. Jak ten ból przezwyciężyć. Wszystkiego dobrego i wszelkiego powodzenia. Dziękuję.